Teraz będzie ciekawe pytanie. Jaka była pierwsza stolica Polski?
Toruń?
Ach, nie jesteś daleko. Gniezno.
Nie, Kurde.
Gniezno. Chciałeś powiedzieć, ale on chciał to powiedzieć.
Nie, Nie, przepraszam. Bo najpierw był Kraków, a później on mnie poprawił w innym programie i mówi Gniezno. I ja potem, tak, ja potem, ja Boże drogi, tak, przypominam sobie, ale nie, bo ja myślałem Boże drogi.
ciągle o to
No zobacz, jakiego babola strzeliłem, teraz będą się ze mnie nabijali, ale to nic.
Sebastian Mila, zawahał się Pawełek. Nie trafił w piłkę Munoza, drugi raz nie trafił, jeszcze Diaz!
No, powiem ci szczerze, Rafał, że dawno takich zwodów nie widziałem. Trochę szyderczo powiedziałem, ale no, dwa razy nie trafić w polu karnym to...
No, ja się z tobą, Szymek, zgadzam. Dwa razy nie trafić w ciągu 5 sekund w piłkę bez w zasadzie jakiegoś pressingu, ataku przeciwnika. No to trzeba rzeczywiście gdzieś tam sobie siąść na boku po meczu i przemyśleć tą sytuację.
Pierwsze strony.
Kiedy woda przerywa wały.
Wszyscy są, kurwa macia.
Gdy nie wychodzi robota. Gdy nie można przejechać przez miasto.
Kurwa, nie można wyjechać.
Bo są korki.
To ja nie wiem, kto tu kurwa rządzi.
Lub remonty.
Idź tak, kurwa, ja wracam do domu. Strzeli zaraz, kurwa, siódmy raz się będę przesiadał.
W takich sytuacjach klniemy, a słowo mocne działa przeciwbólowo. To udowodnili brytyjscy naukowcy z Uniwersytetu w Keele. Nagrodę za to odkrycie osobiście odebrał Richard Stevens z zespołu badawczego.
Z badań wynikało m.in., że ludzie, którzy przeklinają, są w stanie dłużej trzymać ręce w lodowatej wodzie niż ci, którzy nie przeklinają.
Stevens odebrał Antynobla, czyli nagrodę za niepoważne odkrycie.
Do przerwy 0-0. Piłkarze oddali tylko jeden celny strzał, ten piłki.
Musimy odcinać wyżej i odcinać.
Ale ej, jakby to grali swój mecz, to będzie kurwa. Radek, ja za niego do tyłu, on idzie, straci i masz stoi, rozumiesz? Ale musimy wszyscy tylko ofensywne. Trzeba wrócić do
Panowie, więcej
A my teraz sprawdźmy, jak akcja sanepidu przeciwko dopalaczom przebiegała w Poznaniu. Na miejscu jest Bartek Pomianowski. Bartku, do ilu poznańskich sklepów z dopalaczami wkroczyła kontrola?
Sklep, przed którym w tej chwili znajdujemy się, oficjalnie handluje, sprzedaje produkty kolekcjonerskie. Jednak wszyscy doskonale wiemy, co tutaj w tym sklepie się kupuje.
Legalizować marihuanę!
Przepraszam.
Stop dopalaczami! Stop dopalaczami!
Oficjalnie sprzedaje...
Marihuanę!
Przepraszam cię bardzo.
Stop dopalaczami!
Oficjalnie sprzedaje się tutaj dopalacze, tak jak przed chwilą powiedział ten delikwent.
A więc Francuzi też mają szansę na awans. Pod warunkiem, że ten zawodnik ukończy to z dobrym wynikiem. Z tego ósmego miejsca po ujeżdżeniu mogą się... Oj, no i już niestety. No, w złym momencie to chyba powiedziałem.
Niestety, oczywiście upadek to eliminacja. W sumie ta przeszkoda chyba najwięcej błędów sprowokowała. Więcej na tym elemencie ostatnim, ale tu na tym pierwszym też już widzieliśmy.
Jedzenie się owszem zjadało, ale nic więcej. Teraz mówimy o jedzeniu i to uważam, tak jak Agnieszka, że jest to krok w dobrym kierunku, bo interesując się, będziemy się starali lepiej jeść.
No właśnie, zwłaszcza, że dzisiaj też bardzo wiele mówi się o jedzeniu dzieci i edukuje się też dzieci.
Nie, dzieci nie jemy przecież.
No, o jedzeniu, o tym, jak dzieci jedzą.
Czasem by się przydało.
Nie, nie, panie Piotrze, błagam.
Mr. Prime Minister, before my watch is over, we will have assessed those needs and come up with a modernization plan that's concrete.
No niestety <laughs> Chochlik to są dwa satelity, jeden amerykański, jeden europejski, które muszą się połączyć nad oceanem na wysokości 36 tysięcy kilometrów nad ziemią. Zaraz sądzę, że będziemy w stanie od tego momentu jeszcze raz Państwu to pokazać.
Sztanga, trochę brzuszków.
Prawa, prawa.
No i wreszcie nauka wyprowadzania ciosów. I tak co najmniej godzina dziennie. A potem już na spokojnie, bez rękawic, partyjka szachów. Paweł Dziubiński właśnie tak przygotowuje się do walki o tytuł Mistrza Świata w szachoboksie.
I w boksie, i w szachach trzeba używać głowy. Trzeba wiedzieć, co się zamierza, trzeba mieć strategię, trzeba mieć pewien plan określony. No i to jest walką, tylko w różnym rodzaju.
Tak wygląda walka dwóch szachobokserów. Trwa 11 rund na przemian. 4 minuty szachów i 2 minuty boksu. Paweł Dziubiński ma nadzieję, że na początku kwietnia to on zostanie mistrzem świata. I o ile starcia na szachownicy się nie obawia, o tyle pojedynek bokserski to wielkie wyzwanie. W rękawicach trenuje zaledwie kilka miesięcy.
Jak pamiętamy, Portsmouth sprzedawało do tego klubu Benjaniego, zatem przez kilka dni lutego był jeszcze Defoe tylko wypożyczony z Tottenhamu do Portsmouth. No i dlatego dzisiaj zagrać przeciwko byłym kolegom reprezentant Anglii nie może.
No coś tam możemy podejrzeć u góry ekranu, ale tak naprawdę Nie za dużo widać.
nie za wiele.
No może chociaż bramkę dostrzeżemy, jak piłka będzie zmierzała w jej światło.
Zobaczmy, czy uda mu się pobić rekord bez uszczerbku na zdrowiu swoim i tej młodej damy. Chyba jest bezpieczna. Trzymajmy kciuki. Rozpoczęło się bicie rekordu. George posuwa się naprzód. Nie do wiary, że dał radę udźwignąć taki ciężar własnymi zębami. Przekroczył już linię. Ale czy to zapewni mu tytuł mistrza świata? Młoda ochotniczka może nareszcie odetchnąć z ulgą, a nasz śmiałek jest bardzo zadowolony.
A na drogach Warmii i Mazur również panują fatalne warunki. My łączymy się z Martą Gołąb. Marto, w ciągu 2 dni ponad 160 kolizji i wiele wypadków. Co robią policjanci, żeby nie dopuścić do pogorszenia tego i tak tragicznego już bilansu?
My wchodzimy po tej Warmii i Mazurach, z tego co wiem.
Wkradł nam się błąd. Nie udało nam się połączyć z Martą Gołąb.
Prosimy o pokaz.